Hej, hej, hej! Przed Wami przedpremierowa recenzja książki Jak opiekować się ziemią, czyli wielka nauka dla małych dzieci. Książkę mam do recenzji od wydawnictwa Papilon i premiera jest dopiero 27 wrzesień 2023. I na początku tej cudownej książki mam tutaj dla Was cytat. Człowiek jest częścią przyrody. Kiedy ją zanieczyszcza, szkodzi też sam sobie. Zobaczcie, naprawdę, ja przyznaję się Wam, że to jest taka moja pierwsza książka, kiedy mogę zobaczyć i na przykład potwierać sobie okienka, żeby spojrzeć, co tu jest pod ściółeczką, co robi tutaj zwierzątko, kiedy akurat już się naje, co się dalej z tym dzieje, co się dzieje tutaj pod drewienkiem, kto tutaj siedzi. I powiem Wam, że no tak się mega przy niej ubawiłam. Zobaczcie, no tu są same takie przydatne rzeczy. Ktoś powie, że o, co tu się może dziać tutaj pod kwiatkami? Ano mamy tu opisane na przykład, że kwiaty w ogródku lub na balkonie nie tylko ładnie wyglądają. Nektar i pyłek kwiatowy to pokarm dla wielu owadów, szczególnie pszczół i motyli. I zaglądamy sobie i dziecko może sobie zerknąć, co tutaj nam się kryje pod tym. Wspaniałym pomysłem była właśnie tutaj segregacja też tych pojemników. Wiecie, że no od zawsze po prostu każdemu się to no myli, nie ukrywajmy, znamy kolory, ale jakoś tak nikt nie przywiązuje do nich większej wagi. I tu dzieci mogą zerknąć, że w papierze mamy gazetę codzienną i takie małe śmiecióweczki, więc okej. Zamykamy, jest zamknięte. Co mamy w szkle? W szkle mamy oczywiście butelki szklane. Dziecko powie w bio. Co to jest mama bio? No i zaglądamy. Aha, czyli warzywa, owoce, jakieś tam zwiędłe liście, fusy i wszystko, co się nadaje do takich mokrych odpadów. Mamy jeszcze tworzywa sztuczne i metale, a w nim plastikowe butelki trochę zdeformowane razem z koreczkiem i mamy odpady zmieszane, czyli wszyściutko, co nie trafia tam, może trafić tu. Między innymi właśnie te dziecięce pampersiki. O, i na następnej stronie mamy, jak wykorzystywać śmieci. Wiecie, dzieci z reguły nie wiedzą, że też można je segregować, że można je, jakby to Wam powiedzieć, przetwarzać też na inne rzeczy i tak się na przykład powie, o mama, ale ja co to znaczy przetwarzać? Ja mówię, no dobrze, no zbieramy na przykład plastikowe butelki i zaczynamy z niego produkować na przykład polarową bluzę albo inne ciuszki, gdyż to wszystko no, można przetworzyć jeszcze raz. W sklepie z nabiałem na przykład mamy tutaj podkreślone, żeby nie kupować rzeczy, które są jakby podwójnie czy nawet potrójnie pakowane. No, bo wiadomo, że im więcej kartonów, tym więcej zanieczyszczamy to środowisko, śmieci jest coraz więcej i po prostu no żyje nam się troszeczkę gorzej, tak? I z tej książeczki dowiemy się też na przykład, jak nie marnować jedzenia, w jaki sposób oszczędzać wodę i tak naprawdę skąd można też pobierać energię. A najfajniejsze było to, że te kwadraciki właśnie z tymi podpowiedziami, które są otwarte później, nadal można je spokojnie zamknąć. Zaraz Wam tutaj pokażę. Ta książka już była przeze mnie przeglądana, przez córeczkę przeglądana i oczywiście jak ładnie wsadzicie, tadam, nic tu nie wychodzi, także możemy ją oglądać bez mała Prawie że nieskończenie. Wiecie co? Ja książkę wpierw przeczytałam sama, później pokazałam tej mojej czterolatce i ona na podstawie rysunku i właśnie otwarcia tego kawałka kartki sama dochodziła do wniosków, które powinna wynieść z treści, a przecież wiadomo, że ona jeszcze nie umie czytać, tak? Jest tu dużo kolorowych obrazków, które przemycają też ważne dla świata informacje i mamy w nich wszystkich też taką delikatną prośbę, co zrobić, żeby na przykład wszystkim żyło się lepiej. Ja uważam, że książka jest bardzo wartościowa i godna polecenia. Wiadomo bowiem, że to, co dzieci wyniosą z domu jako maluchy, zapamiętają później już jako dorosły. Więc dbajmy o nasz świat, bo tylko wtedy tak naprawdę on zadba o nasze zdrowie. No i co najważniejsze, też o nasze życie. Wiecie, książka jest dla maluszków 3+, więc no mówię, polecam ją przede wszystkim dlatego, że ten, kto nie umie czytać, to powie, no dobrze, co tu stoją, co taki czterolatek może wiedzieć? No, mamy tu jakieś kosze, co jest w koszach, tak? I otwiera sobie, patrzy, aha, to. I już momentalnie kolor kojarzy sobie z rzeczami, które powinny być tam wrzucane. I wtedy dorosły idzie i zaczyna mu czytać, co tutaj jest. I dziecko dużo, dużo więcej wtedy zapamiętuje i naprawdę wchodzi mu to do głowy. I uwierzcie mi, że kiedy takiemu maluszkowi naprawdę się takie rzeczy tłumaczy, to on później jest na tyle bystry, że kiedy już coś wie, to nawet samo może zauważyć. Moja córka też przyszła, mama dzisiaj, o, wystawiłaś zielony kosz, co to może oznaczać? Ja mówię, nie, no nie wiem, no mama, no nie pamiętasz? No i wtedy przyniosła mi książkę, mówię, zobacz, przypomnij sobie. <laughs> Ja mówię, dobra, mówię, złapałaś mnie. Także słuchajcie, książkę Wam bardzo polecam i żegnam się z Wami, do usłyszenia. Pa, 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 pa.